Mamusiu, patrz! Helikopter! Piotruś, schowaj może swoją glizdę, idź się ubierz. Nie. Piotruś, mamy gościa. Chcę nowego traktora. A ja chcę, żebyś się ubrał. Nie. Jak nie, to nie. To nowego traktora też nie będzie. Y, popsuło się? Co się popsuło? Mój helikopter. Nic się nie zepsuło, widzę, że lata. Śmigłem tak kręci, że mi zaraz okna wybije. Nie działa. Co nie działa? Bo tata mówił, że, że, że jego helikopter to tak działa, że mama się go słucha. Tata tak mówi? To nieprawda. Prawda, tak mi powiedział. Coś chyba pomyliłeś. I jeszcze powiedział, że wtedy dostaje co chce. Zaraz dopiero dostanie, niech tu tylko wróci. Co dostanie? Ja chciałem traktora. On dostanie łomot. A ja traktora? A ty zaraz dostaniesz majtki i zakaz słuchania ojca. Nie. Ziu! Dobrze, jak się zaraz ubierzesz, to pomyślę nad traktorem. Działa! Tata miał rację. Marzenka. Oj, bo ty taka święta.